Niektóre zaginięcia po roku dwutysięcznym wciąż fascynują cały świat. Numer jeden. Madeleine McCann, dwa tysiące siódmy. Trzyletnia dziewczynka zniknęła z portugalskiego kurortu. Jej pokój był zamknięty, rodzice tuż obok. Do dziś nie wiadomo, co się z nią stało. Numer dwa. Lot M H trzysta siedemdziesiąt, dwa tysiące czternaście. Samolot z ponad dwustoma pasażerami nagle zniknął z radarów w drodze do Pekinu. Pomimo ogromnych poszukiwań, samolot pozostaje tajemnicą. Numer trzy. Maura Murray, dwa tysiące cztery. Studentka zaginęła po wypadku w New Hampshire. Jej auto i rzeczy osobiste znaleziono przy drodze, ona sama rozpłynęła się bez śladu. Numer cztery. Elisa Lam, dwa tysiące trzynaście. Turystka z Kanady zaginęła w hotelu w Los Angeles. Nagranie z windy, na którym zachowywała się dziwnie, wywołało tysiące teorii. Zanim zdradzę najbardziej zagadkowe zniknięcie, kliknij subskrypcję i zostaw lajka. Numer pięć. Brandon Swanson, dwa tysiące ósmy. Student w Minnesocie rozmawiał z rodzicami przez telefon po wpadnięciu do rowu. Gdy próbował wrócić do domu, nagle zniknął bez śladu. Czasami prawda jest bardziej zagadkowa niż fikcja.